Kadeci z klubu koszykarskiego MUKS Piaseczno awansowali z rozgrywek grupowych do strefy, w której rozegrali już 4 mecze. Dwa zwycięskie, MKS Polonia MKS Pruszków oraz dwie porażki, mecz rewanżowy z MKS Polonia KS Rosa Sport Radom. W niedzielę 8 lutego 2015 roku rozegrali kolejny mecz z Żyrardowem. Rozpoczął się on wyrównaną grą obu zespołów. W pierwszych minutach MUKS Piaseczno zaskoczył przeciwnika skuteczną grą w ataku, Rybak 8 punktów, Spoczyński 6 punktów. Niestety spowodowało to spadek zbiórki ofensywnej. W kolejnych minutach spadła skuteczność w ataku i przy słabej obronie i zbiórce w ataku dało to w ostatnich minutach przewagę 5 punktów gości. W drugiej kwarcie walka była wyrównana, natomiast kluczowa okazała się trzecia kwarta, w której Patryk Banowicz złapał właściwy dla siebie rytm oraz skutecznymi akcjami popisali się Maciej Dyduch i Michał Malinowski. Czwarta kwarta była tylko formalnością. Mecz przebiegał pod kontrolą i zakończył się wynikiem 72-59.